Tauron Arena działa normalnie, czyli organizuje wydarzenia, czyli yy, sprawia, żeby, żeby takie, jakie ma zadanie, spółka zarabiała na siebie. I to jest dla nas z jednej strony istotne, zachowanie ciągłości organizacji wydarzeń, a jednocześnie maksymalna pomoc osobom, które czekają na ten, na wydanie numeru PESEL. We współpracy z wolontariuszami, z urzędnikami Urzędu Miasta Krakowa i innych jednostek, jak Grodzki Urząd Pracy, jak Wydział Świadczeń, jak Wydział Edukacji, nie byłoby możliwe to, co, to, co tutaj się dzieje. Pomaga wojsko, pomaga policja, ale nade wszystko wolontariusze. To są najważniejsze osoby wczoraj, dziś i jutro, bez których nie można byłoby dobrze działać.
Кожного дня так приблизно є по двадцять волонтерів, які допомагають все заповнювати внески, потім супроводжують до фотографії, до кожного віконечка. Наші волонтери також є в ЗУСі, які допомагають перекладати, допомагають людям скласти внески. Так само і в МОПСі наші волонтери є. В інформаційному наметі теж є наші люди, які надають інформацію, як поступати, для чого той песель потрібен, як його отримати. Супроводжуємо тут до тої черги, щоб не було таких замішань, даємо номерочки і бачили, як гарно люди сидять. Тобто ми для того тут є, щоб допомагати нашим людям. Маємо всякі, всі одинакові камізельки, бо для того, що були ситуації, що з вулиці приходять люди і себе представляють волонтерами. Для того ми всі отримали отакого кольору камізельки, щоб ніхто там під нас не цей.
Staramy się codziennie poprawiać obsługę, żeby była jak najszybsza oraz wydajemy dla osób oczekujących kanapki, kawę, herbatę oraz wszelkie inne potrzebne rzeczy, także w tym wodę. Są również z nami restauracje, które, które pomagają i wydają ciepłe posiłki. Należy, po, należy podkreślić, że staramy się czytać różnego rodzaju wnioski, uwagi i codziennie polepszać, sprawiać, żeby obsługa była szybsza. Mamy do czynienia też, to trzeba podkreślić, no, z wyjątkowo teraz nie, no niedobrą pogodą, niesprzyjającą. Dlatego zdecydowaliśmy, że teraz podczas chłodów osoby czekające na wydanie numeru PESEL będą w środku areny. Ale od samego początku działania punktu, czyli od szesnastego marca, ci, którzy czekają na zewnątrz, mieli do dyspozycji namioty i to ogrzewane namioty, tak za dnia, jak i, jak i w nocy. Natomiast prosimy, żeby nikt w nocy nie czekał, bo i tak od ósmej punkt jest w stanie przyjmować wszystkich zainteresowanych.